Wszyscy chcemy żyć spokojniej. Ekonomia chaosu, środowisko chaosu, przyspieszenie ogromnych zmian wymaga od nas swego rodzaju wiedzy, umiejętności zarządzania sobą, swoimi odczuciami w tym środowisku, ale także umiejętnością zarządzania emocjami innych, sytuacją, która jest, i tu mówimy o pewnej wiedzy merytorycznej, aczkolwiek w bardzo silnym aspekcie miękkim tak zwanym, prawda, nie tylko twardym.
W dzisiejszych czasach przede wszystkim piła potrzebuje ostrzenia, a niewiedza najbardziej kosztuje. Mając do czynienia nierzadko z doświadczonymi menedżerami, właścicielami firm od lat z sukcesem prowadzącymi biznesy, oni sami mówią, jest inaczej, potrzebuję zmiany, a nierzadko nie wiedzą, co to inaczej oznacza i jakiej zmiany tak naprawdę potrzebują.
Świat się zmienia, zasady, metodologie prowadzenia firm, ale nie tylko postępowania z ludźmi się zmieniają. Ja już się nauczyłem, że trzeba to odświeżać, analizować, uzupełniać. No i minęło jakiś czas od ostatniego mojego takiego istotnego poświęcenia się w tym kierunku i szukałem też tego nowoczesnego i dobrego rozwiązania.
To, co było 25 lat temu, to jest w ogóle kosmos w porównaniu z tym, co jest dzisiaj. Tak? No wszystko się pozmieniało. Tak? My zupełnie inaczej pracujemy teraz. Za 5 lat mój dział, czy wydawnictwo, czy każda inna firma będzie zupełnie inaczej wyglądało.
To znaczy akurat w moim przypadku zadziałała wewnętrzna rekomendacja, ponieważ już kilka osób z firmy szkoliło się na Kompendium MBA. Uznałem, że warto przyjść na to szkolenie. No i myślę, że tak rzeczywiście jest.
Na samym początku programu Kompendium MBA, w pierwszych jego 2 dniach, naszym celem, celem osób prowadzących jest otworzenie głów na nową wiedzę. Nie jest to proste, dlatego że jeżeli siedzi prezes, pani prezes z 20-letnim doświadczeniem, z firmą 200 milionów obrotów, no to jest pytanie, przynajmniej w jej głowie, no dobra, zapisałem się na to, bo słyszałem, że program jest dobry, ale tak naprawdę, no, co ten gość nowego może mnie nauczyć? Przecież ja już pokazałam, że potrafię.
Kompendium MBA to sposób na zdecydowaną, najczęściej niespodziewaną dla uczestników zmianę w ich menedżerskim życiu. To ten obszar edukacji, edukacji bardzo innej, bo nielinearnej, a więc skondensowanej, jednocześnie niezwykle praktycznej.
Jest to program stworzony na rynku wysokiej konkurencji, bo program powstał oryginalnie w Stanach Zjednoczonych i program się świetnie sprawdza. Dlaczego? Dlatego, że daje zupełnie inne spojrzenie na biznes od tego, co oferuje większość programów w naszej sferze kulturowej.
I ten program bardzo często budzi fascynację.
Mogę śmiało powiedzieć, że zmienia osobowość u wielu naszych klientów.
Pojawia się uśmiech na twarzy i rodzaj niedowierzania. Tu jednak istnieje wiedza, narzędzia, umiejętności, które mogę nabyć, które w sposób bezpośredni adresują to, co się dzieje. A ta niewiara buduje się w latach.
Ktoś powie, o, cuda na kiju pokazują, tak? Czyli nacisnę ten jeden punkt i będę miał efekty. No, może aż nie jest to tak idealne, ale blisko tego.
Odchodzimy od automatyzmu, zmieniamy nawyki. I to jest kluczem. No dzisiaj wiadomo, że oduczanie jest kluczowe i nauka nowych nawyków. No i to się dzieje na naszym programie.
Ale tu być może trochę zaskoczę. Otóż zazwyczaj to nie jest kwestia złych nawyków, tylko nawyków, które już nie pasują do rzeczywistości. Tu o to chodzi. W związku z tym to nie jest definicja dobre, złe, tylko nowe, adekwatne, na czasie. No i uwaga, mimo wszystko nielinearne, czyli na tyle uproszczone, na tyle skoncentrowane, na tyle skuteczne, że łatwo wdrażalne.
Bardzo ważne, a więc nie są omawiane koncepty na poziomie dużej ogólności, tylko rozmawiamy o konceptach, które sprowadzamy do poziomu działań operacyjnych, zresztą gramy scenki.
Na pewno to, co mi dało udział tutaj, że pewne rzeczy mogłam przećwiczyć, tak? Mogłam się sprawdzić, nie byłam przekonana, czy potrafię pewien rodzaj rozmów prowadzić i wzięcie udziału, tak? Jakby właśnie w takiej, jakby w ćwiczeniu, aktywnym ćwiczeniu pozwoliło mi się wczuć w pewną rolę. Dostałam bardzo fajny feedback też od grupy, czyli w bezpiecznym dla mnie otoczeniu, środowisku, tak? Dostałam właśnie konstruktywną informację zwrotną, która była dla mnie bardzo cenna. I jakby to było dla mnie jedną z takich największych wartości, tak, dodanych, że pewne rzeczy mogłam po prostu przećwiczyć, tak, w praniu. Nie w teorii, ale właśnie w praniu się sprawdzić.
I to jest dodatkową wartością tego programu, że uczestnicy pomiędzy sobą wymieniają doświadczenia. Do tego dołożona wiedza daje ten impact synergii.
Porozmawiamy o tematach, które w naszej sferze kulturowej nie są nawet brane pod uwagę.
Jesteśmy bardziej praktykami biznesu, w związku z tym też odchodzimy od pewnych utartych i stereotypowych modeli prowadzenia zajęć szkoleniowych.
To, co bardzo mi się spodobało, to forma, w jakiej jest prowadzony kompendium MBA, tak, że jest to po pierwsze bardzo dobrze, merytorycznie przygotowane, jest to wyłuskana najważniejsza wiedza, bo jak wiemy, ten obszar jest ogromny.
Na przykład na Kompendium MBA rozmawiamy o tym, co menadżerów boli. W obecnych czasach boli niedowożenie przysłowiowych wyników.
Wszyscy naciskają na wyniki, no, z wiadomych względów, bo konkurencja, bo rynek coraz trudniejszy, a więc jest nacisk na wyniki, bo marże coraz mniejsze, wyniki coraz trudniej wyrobić. Jednym z typowych błędów, najczęstszych błędów naszych menadżerów jest co? Nacisk na wyniki. Dlaczego jest to błędem, ktoś powie. No dobra. Ja chcę, żeby mój handlowiec, tak, który do tej pory przywoził 100 tysięcy sprzedaży miesięcznie, no muszę go nacisnąć, żeby zaczął 150 czy 200 i wielu menadżerów nie rozumie tego prostego faktu. Czy pójście do człowieka i powiedzenie: Marek, słuchaj, już nie możesz przywozić 100 tysięcy miesięcznie, bo nie przeżyjemy. Jak człowiek zareaguje, jak Marek zareaguje? No albo będzie szukał pracy, albo powie, no chyba zwariował, skąd ja mu tu w tym trudnym świecie biznesu teraz 150 raptem czy 200 zrobię. Myślenie Marka jest prawidłowe, myślenie szefa nie. Czyli jak się powinien szef zachować? Jest to oczywiste.
I tutaj my dajemy ten wachlarz różnorakich narzędzi, żebyśmy mogli wybrać to odpowiednie. W związku z tym jest to bardzo tak naprawdę dynamiczny program, a to, że potrafimy pewne obszerne koncepty, które zazwyczaj są omawiane przez 2 dni szkoleniowe, przepracować z ludźmi w ciągu 2 godzin w sposób taki, że wyciągną 2 punkty, 2 elementy, pójdą, zastosują i to zadziała. I to jest właśnie mocą tego programu.
Ta wiedza jest jak najbardziej użyteczna, ponieważ ją można zastosować i trzeba zastosować tu i teraz, od razu. Nie trzeba czekać czy dokształcać się miesiącami, po prostu tutaj wychodzimy z gotowym pakietem narzędzi, instrumentów do wykorzystania dosłownie następnego dnia. I uważam, że to jest jedna z największych wartości kompendium.
To, co jest fajne w Kompendium MBA, no to jest kwestia tego, że to wszystko jest połączone w jeden cykl szkoleniowy, ten sześciodniowy, który rzeczywiście powoduje, że możemy sobie to poukładać. I no jest to logicznie ze sobą wszystko połączone, możemy to przećwiczyć w praktyce i praktycznie od razu stosować. To jest duża oszczędność czasu.
I co ma największy tak naprawdę i najszybszy impact na zmianę, która może się dokonać potem w organizacjach naszych klientów.
Na pytanie zadawane na pierwszych zajęciach, ile mamy poziomów delegowania? Ludzie, którzy są po 20, nawet więcej lat w biznesie, z olbrzymim doświadczeniem, w olbrzymich firmach, często nie potrafią odpowiedzieć na to pytanie. Teraz nie należy ich winić. Dlaczego? No, A kto nas miał tego uczyć? Nasze szkoły biznesowe? Od innych biznesmenów? Oni też nie wiedzą. Śmiejemy się, że w Polsce jest jeden poziom delegowania. Nie robił, będzie robił. A jest ich 6. I mówimy, który jest najważniejszy, żeby budować potencjał produkcyjny, tak zwany potencjał produkcyjny firmy i pracownika.
Na pewno pojawia się w tych osobach odpowiedź na pytanie, to w jakiej kolejności zacząć działać, na czym się skupiać. I ten punkt startowy dla nich jest niezwykle istotny, bo kiedy dzieje się wiele dookoła, no, mamy taką tendencję, tak jesteśmy wychowani, aby to ogarniać. A niestety to nie jest przepis, to jest antyprzepis. To jest najgorsza rzecz, którą możemy zrobić w chaosie, to jest starać się go ogarnąć.
Czym program Kompendium MBA różni się od innych programów oferowanych na rynku polskim, włącznie z programami MBA na studiach?
Faktycznie przekazywana przez nas wiedza jest często porównywana przez naszych uczestników z innymi programami, czy również ze studiami i to uczestnicy mówią, u was jest inaczej. Ten fragment wiedzy, który przekazujecie, jest inny. Nigdzie indziej tego nie dostałem. To jest ta inność, którą będę podkreślać i której de facto trzeba doświadczyć. Na studiach otrzymujemy ogrom wiedzy poprzez 5 lat. I wszystko jest ważne, ponieważ ze wszystkim potem możemy się spotkać na egzaminie. W związku z tym uczymy się wszystkiego. A kompendium jest właśnie tym wyciągiem, tą esencją tego, co rzeczywiście praktycznie można zastosować, praktycznie wdrożyć.
W ciągu 6 zajęć, rozłożonych w układzie 3 miesięcy, uczestnik otrzymuje skondensowaną kwintesencję wiedzy menedżerskiej, która decyduje o końcowym wyniku jego, mówię, pracy jako menadżera. Czy jest on dyrektorem, kierownikiem, właścicielem firmy, jakkolwiek jego funkcję nazywamy. Więc jest wiele tematów, które są tematami bardzo praktycznymi, które pokazujemy w scenkach, jak zastosować te koncepty, bo tak jak je omawiamy, one mogą brzmieć bardzo szkolnie, można powiedzieć. Natomiast pokazujemy, jak to wygląda w życiu.
Dokładnie taki scenariusz, jaki wczoraj gdzieś tam omawialiśmy, właściwie dzisiaj się w pracy wydarzył. Osoba, która ma jakiś tam wewnętrzny problem z inną osobą w strukturze firmy i teraz prosi mnie jako menedżera o interwencję. Całe rozwiązanie jest przede mną, ale czuję się już przygotowany.
Praca z nowym pokoleniem, czyli z osobami, które teraz wchodzą w życie zawodowe, akurat tak się składa, że wymaga metod i zasad komunikacji, których tu się uczę właśnie w Questie.
Na pewno nową rzeczą dla mnie było podejście do wielu rzeczy, kwestia komunikacji. Sam Walton Twórca Walmartu, największej sieci supermarketów na świecie, zapytany kiedyś już u schyłku swojego życia, co jest według niego najważniejsze w budowaniu firmy, gdyby mógł to sprecyzować jednym zdaniem, jednym słowem, to powiedział, że to jest komunikacja. I to było powiedziane 20 parę lat temu i ono jest bardzo, bardzo mocno aktualne.
Ja bezpośrednio rzadko biorę udział w zakupach sprzedaży, bo od tego są specjaliści, dyrektorzy jakby dedykowani, ale codziennie się komunikuję z ludźmi, zewnętrznymi, wewnętrznymi, pracownikami, szefami, dyrektorami i najwięcej, co mi daje, to spojrzenie na metodologię komunikacji, feedbacku, pochwał, komunikacji nieantagonizującej, wszystkich elementów, które pozwalają zarządzać i rozwiązywać tematy i je prowadzić i pchać do przodu, ale też uczyć i rozwijać ludzi.
Częścią Kompendium MBA jest również nasze wsparcie, które dajemy uczestnikom, nie tylko w trakcie programu, ale również po. Uczestnicy mogą z nami się kontaktować i rozmawiać o ich wyzwaniach. Gorąco ich do tego zachęcamy. Ich sukces jest częścią naszego sukcesu.
Wszyscy prowadzący jesteśmy menedżerami z długoletnim doświadczeniem. W związku z tym dotykamy tutaj po prostu życia.
Znaczy na pewno widać, że ludzie, którzy prezentują tą wiedzę, mają sporo praktyki, więc nie są to przykłady stricte z książek czy z jakichś anegdot, tylko rzeczywiście oni stosują tą wiedzę w praktyce. No i dzięki temu, opierając się na tych realnych przykładach, jest nam zdecydowanie łatwiej zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, no i to buduje też pewnego rodzaju zaufanie. No i to jest bardzo ważne, no ponieważ jednak gdybyśmy opierali się tylko na wiedzy książkowej i jakichś tam slajdach, to nie miałbym tego poczucia, że uczę się czegoś od kogoś, kto już to w praktyce przetestował.
Uważam, że dużą wartością też, właśnie taką wartością dodatnią kompendium jest to, że wykładowcy są zróżnicowani, tak? Jakby każdy z nich ma swoje doświadczenie, każdy daje od siebie po prostu to, czym się chce z nami podzielić. I naprawdę bardzo fajne jest to, że każdy właśnie jest inny, przekazuje nam też w innej perspektywie inne swoje spojrzenie, więc to jakby czyni taką właśnie dużą różnorodność tych zajęć.
Osoby wychodzące z programu osiągają pewien spokój. Spokój, który nie polega na tym, że się wyluzowują, że ignorują rzeczywistość, ale potrafią się zdystansować i potrafią obserwować świat przez pryzmat tego, że czym większy chaos, tym większe skupienie. To jest główny przepis na zarządzanie w chaosie. A więc pytanie, ok, jeżeli mam tego świadomość, to pytanie brzmi, czy wiem, na czym się skupiać. W związku z tym ten spokój wynika z tego, że wiem, w co wbić zęby jako menedżer, no i później z tego, z tej skuteczności, z tych kroków, które wdrażamy, pojawia się niezwykła energia do tego, żeby iść do przodu i najważniejsze u menedżera, dzielić się tą wiedzą z innymi. A ponieważ to jest zaraźliwe, bo skuteczność powoduje, że ludzie idą za menedżerem. A więc to są także osoby, które powodują, że inni są spokojniejsi.
Jest to alternatywa dla osób, które cenią sobie czas, szybkość wdrożenia szybkość zastosowania, a nie potrzebują dowodu ukończenia studiów.
Bardziej wyzwaniem, które jest w dzisiejszym świecie, no to jest wybór szkolenia i wybór takich kursów, które rzeczywiście coś wniosą, no bo te treści też się często zazębiają, powtarzają i no, trzeba dokonywać jakichś wyborów. Myślę, że warto spróbować, przynajmniej przyjść na jedno z takich szkoleń, zobaczyć, z czym to się je. No i na tej podstawie później dobudowywać kolejne moduły, które będą potrzebne w codziennych wyzwaniach.
Dziesiątki tysięcy osób, które ukończyły ten program w Polsce, powoduje, że kiedy Państwo rozglądniecie się dookoła, to wokół Was, nawet nie zdajecie sobie tego sprawy, tych firm questowych, osób, które ukończyły program Kompendium MBA jest ogrom. Przestrzeń 2-3 lat po Kompendium MBA u większości osób, które ukończyły Kompendium MBA, to jest trochę taka reakcja pod tytułem: nie no Krzysiek, to jest inny świat. No, ja jestem teraz już w innym świecie, to już jest inny obszar. Moja konkurencyjność jest na zupełnie innym poziomie.
Ponieważ ten program dosłownie uruchamia potencjał, który w nas, w każdym nas drzemie. I to jest, myślę, największa wartość w mojej ocenie. Uruchamianie potencjału.
I to jakby stworzyło taki właśnie efekt, że jest to dobrze zainwestowane pieniądze, tak, w rozwój właśnie menedżerski.
I jeżeli chcemy rzeczywiście cały czas coś osiągać, zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym, no to trzeba po prostu w siebie inwestować i warto się rozwijać. I czasami sobie myślimy, że pewne rzeczy są niemożliwe. I właśnie takie szkolenia, kursy, pomoce naukowe, one są tym dodatkiem, natomiast ta motywacja musi płynąć z wewnątrz. To ja muszę chcieć.
Ogarnięcie siebie, swoich emocji, zdobycie narzędzi, inżynierii, sposobu myślenia, a następnie przekazanie innym. To jest program, który pozwala dzielić się tym, co dla ciebie jest istotne, ale także jest istotne dla innych. W ten sposób budujesz zespoły, budujesz firmy, budujesz konkurencyjność.
Nawet mogę zacytować jedną z wypowiedzi naszych klientów, że wiedzy jest dużo, czasu jest mało, a skorzystałem znacznie więcej i zdobyłem więcej praktycznej wiedzy niż w trakcie pięcioletnich studiów zarządzania. I mamy wiele tego typu wypowiedzi.
I ten uśmiech, spokój, który pojawia się na ich twarzach, to jest to, czego raczej się nie spodziewają, kiedy tu przychodzą. Jak zmienia się świat, jak zmienia się Polska, pokazuje jeden fakt. 3, 4, 5 lat temu startowaliśmy jedno kompendium na 2 miesiące, czasami jedno na miesiąc. W dzisiejszych czasach startujemy między 2 a 4 kompendia miesięcznie. To jest dzisiaj odpowiedź na pytanie, jak bardzo poszukiwana jest wiedza, która pozwala dogonić teraźniejszość.